Sama krew Cię skropiła, która nas grzechów obmywa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będzie z wami wszystkimi. Gdy w naszym życiu napotykamy na wątpliwości, przeszkody, w celu ich rozwiązania idziemy zawsze do kogoś, kto daje nam siłę i moc. Tą mocą i siłą jest Jezus Chrystus, który powiada dzisiaj w swojej Ewangelii: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Chcemy odszukiwać w tym słowie światło do tego, aby pokonywać wszelkie ciemności, które dochodzą w naszym życiu. W tej Eucharystii będę modlił się w intencji świętej pamięci Krystynę Krokos w dziesiątą rocznicę śmierci. Jest to msza święta od córki Oli z rodziną, prosząc dla niej o dar życia wiecznego. Uznajmy teraz przed Bogiem nasze grzechy i prosimy o miłosierdzie, przebaczenie dla każdego z nas. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, niech nas doprowadzi do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty za pośrednictwem swojego Syna pojednałeś ludzkość ze sobą. Spraw, aby lud chrześcijański z żywą wiarą, szczerym oddaniem spieszył ku nadchodzącym świętom wielkanocnym. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z drugiej księgi Kronik. Wszyscy naczelnicy Judy, kapłani i lud mnożyli nieprawości, naśladując wszelkie obrzydliwości narodów pogańskich i bezczeszcząc świątynię, którą Pan poświęcił w Jerozolimie. Pan Bóg ich ojców bez ustanku wysyłał do nich swoich posłańców, albowiem litował się nad swym ludem i nad swym mieszkaniem. Oni jednak szydzili z Bożych wysłanników, lekceważyli ich słowa i wyśmiewali się z jego proroków, aż wzmógł się gniew Pana na swój naród do tego stopnia, iż nie było już ratunku. Spalili też Chaldejczycy świątynię Bożą i zburzyli mury Jerozolimy, wszystkie jej pałace spalili i wzięli do niszczenia wszystkich kosztownych sprzętów. Ocalałą spod miecza resztę król uprowadził na wygnanie do Babilonu i stali się niewolnikami jego i jego synów, aż do nadejścia panowania perskiego. I tak się spełniło słowo pańskie wypowiedziane przez usta Jeremiasza. Dokąd kraj nie dopełni swych szabatów, będzie leżał odłogiem przez cały czas swego zniszczenia, to jest przez siedemdziesiąt lat. Aby się spełniło słowo pańskie z ust Jeremiasza, pobudził Pan ducha Cyrusa, króla perskiego, w pierwszym roku jego panowania, tak iż obwieścił on również na piśmie w całym państwie swoim, co następuje. Tak mówi Cyrus, król perski: wszystkie państwa ziemi dał mi Pan, Bóg niebios, i On mi rozkazał zbudować mu dom w Jerozolimie w Judzie. Jeśli ktoś z was jest z całego ludu jego, to niech Bóg jego będzie z nim, a niech idzie. Oto słowo Boże.
Kościele święty, nie zapomnę Ciebie. Kościele święty, nad rzekami Babilonu siedzieliśmy i płakali, wspominając Syjon. Na topolach tamtej krainy zawiesiliśmy nasze harfy. Kościele święty, nie zapomnę Ciebie.
Bo ci, którzy nas uprowadzili, żądali od nas pieśni. Nasi gnębiciele żądali pieśni radosnej. Zaśpiewajcie nam którąś z pieśni syjońskich. Kościele święty, jakże możemy śpiewać pieśń pańską w obcej krainie? Jeruzalem, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica. Niech mi język przyschnie do gardła, jeśli nie będę o Tobie pamiętał, jeśli nie wyniosę Jeruzalem ponad wszystką swą radość. Kościele święty, nie zapomnę Ciebie.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, Bóg będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Razem też wskrzesił i razem posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby w nadchodzących wiekach przeogromne bogactwo swej łaski okazać przez dobroć względem nas w Chrystusie Jezusie. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga, nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Królu wieku.
Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Chwała Tobie, Królu wieku.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne. Albowiem Boga, Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawa, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie. Rzadko się to zdarza, ale w tym czasie Wielkiego Postu ksiądz kardynał przysłał do nas list i chciałbym go odczytać. Bardzo rzadko wysyła, więc myślę sobie, że warto byśmy go posłuchali. Dość ważny, istotny dla nas. Kochani siostry i bracia, przeżywamy dziś czwartą niedzielę Wielkiego Postu, która w liturgii nazywa się Lautare, to znaczy raduj się. W jej duchu chcę Was zaprosić do ogromnej radości, jaką sprawił nam, naszemu łódzkiemu i polskiemu Kościołowi Pan Bóg. Jutro, jedenastego marca, w pięćdziesiątą rocznicę śmierci Stanisławy Leszczyńskiej, zamykamy diecezjalny etap jej procesu beatyfikacyjnego. Wypracowane w jego trakcie akta w najbliższym czasie przekażemy i z nadzieją powierzymy rozeznaniu Ojca Świętego Franciszka. To naprawdę wielki dzień i, wielka uprag- i wielki upragniony znak Stanisława Leszczyńska. Chcemy go przeczytać w świetle dopiero co wygłoszonej Ewangelii. Jego epicentrum stanowi uroczysta proklamacja Jezusa. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swojego Syna na to, aby świat potępił, ale po to, aby świat został przez Niego zbawiony.
Pewnie wielokrotnie słyszeliście to zdanie. Być może wielu z was zna je nawet na pamięć. Oswoiliśmy je. Słuchając ich, nie przeżywamy wstrząsu, a powinniśmy. Przecież wcale nie są one aż tak oczywiste. Bo czy to jest aż tak oczywiste, że Bóg musi kochać świat, że musi kochać ludzi, o których zaraz następne zdanie mówi, że bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki? Czy to oczywiste, że Bóg nie chce owych dopuszczających się zła ludzi ani osądzić, ani potępić? Że przeciwnie, gotów jest wydać na śmierć własnego Syna, aby ich ocalić? A może jednak bardziej oczywiste wydają się wezwania, które zostały zawarte w, u świętego Jana w jego pierwszym liście. Nie miłujcie świata ani tego, co jest na świecie. Może tego świata po prostu nie da się kochać, skoro woli ciemność od światła. Tym bardziej, że, tymże w tymże liście Jan objaśnia ową metaforę ciemności i światła i pisze: kto nienawidzi swego brata, dotąd jeszcze jest w ciemności, kto miłuje swego brata, ten trwa w światłości. Kto zaś swojego brata nienawidzi, żyje w ciemności i działa w ciemności i nie wie, dokąd dąży, ponieważ ciemności dotknęły ślepotą jego oczy. Ostatecznie więc nasze pytanie brzmi, czy to możliwe, że Bóg kocha ludzi, którzy w życiu wybrali i bardziej umiłowali nienawiść niż miłość? Nie osądza ich, nie potępia, lecz ocala za cenę własnej śmierci. Czy to możliwe? Czy to właściwe? A nawet jeśli to właściwe i możliwe, jeśli to możliwe dla Boga, to czy taka postawa możliwa jest dla człowieka, dla mnie, dla ciebie, dla nas? Nie są to zgoła pytania teoretyczne czy abstrakcyjne. Przeciwnie. Może się okazać, że bez ich postawienia nie da się ani zrozumieć, ani przeżyć życia i konkretnych wyzwań, jakie nam przynosi. Tak właśnie było w przypadku Stanisławy Leszczyńskiej, szczególnie wtedy, gdy w kwietniu czterdziestego trzeciego roku w wieku czterdziestu siedmiu lat trafiła wraz ze swoją córką Sylwią do obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Trafiła do świata stworzonego przez ludzi, którzy bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, którzy z nienawiści czynili program i motyw życia, którzy wyniszczenie i zabijanie innych sprowadzili do kategorii przemysłowych i fabrycznych. W tym świecie miała pozostać jedynie numerem czterdzieści jeden trzysta trzydzieści pięć. Wszak nadrzędnym celem trzeciej Rzeszy w Auschwitz było odczłowieczenie.
I była tego świadkiem, widziała odczłowieczenie. Jednak nie po stronie więźniów, lecz raczej w ludziach, którzy stali się narzędziem i wykonawcami zbrodni. Starała się ich zrozumieć, wytłumaczyć. Pisze o swojej cioci Maria Stachurska. W Birkenau zrozumiała jedno i zawsze tak o tym opowiadała. Ludzie, którzy zajmowali się tymi wszystkimi bestialskimi bestialstwami, nie byli oprawcami. Byli ofiarami systemu i słabości charakteru. Byli kalekami. Bo najważ- największym kalectwem jest odczłowieczenie. I dlatego czytamy nieco dalej, nie opowiadała nic o przeżyciach obozowych, mimo że wielu ją o to pytało. Pod koniec życia powie, że specjalnie milczała, gdyż nie chciała wzbudzać nienawiści wobec całego narodu niemieckiego, a przecież tak na ogół to się toczy. Właśnie tak. Nie mówiła nic o życiu w obozie, nie z powodu jakiejś traumy, nie by wyprzeć się, by wyprzeć z pamięci obozowy koszmar, lecz by nie wzbudzić nienawiści do Niemców, rezygnując z łatwych sądów i potępień. A przecież wszystko, co działo się dookoła, pozostawało w straszliwej sprzeczności z jej przekonaniami i wartościami. Jej położnej nie tyle z zawodu, co z powołania i wyboru. Przyszło żyć w obozie, w którym zabito dwieście tysięcy dzieci. Celebrowała każde rodzące się życie, wiedząc, że za chwilę niemowlę zostanie odebrane matce i utopione w beczce, a nawet jeśli nie, to umrze samo z głodu, daremnie szukając pokarmu w piersi wyczęczonej matki. Według jej relacji z trzech tysięcy dzieci, których porody odebrała w bloku położniczym w Birkenau, obóz przeżyło trzydzieści. Miała więc pełną świadomość, że ratuje życie stracone i że za stracone życie poświęca za każdym razem życie własne. Czy było warto dla jednego dziecka na sto? Czy ktoś z nas w ogóle odważyłby się zadać jej takie pytanie? A przecież jej radykalna odpowiedzialność i opowiadanie się za życiem nie dla wszystkich w obozie było zrozumiałe. Nie dla wszystkich stanowiło wybór oczywisty. I nie chodzi tu jedynie o poglądy i czyny nazistów. W Auschwitz-Birkenau dokonywano też aborcji, by ratować przed śmiercią kobiety, których ciąża stałaby się za chwilę widoczna jako niezdolne do ciężkiej pracy, natychmiast byłyby skazane na śmierć w komorze gazowej. Nie piszę o tym po to, by kogokolwiek prowokować do łatwych osądów w tej kwestii. Raczej po to, by pokazać całą złożoność sytuacji i moralnych wyborów, przed którymi stawała codziennie.
Jej wybór był zdecydowany, nie nigdy. Nie wolno zabijać dzieci. Zdecydowany i realizowany w oparciu o wiarę. Do każdego porodu przywołała pomoc Matki Bożej, przybądź natychmiast, choćby w jednym pantofelku. Każde nowonarodzone dziecko chrzciła po wyjściu z obozu. Pierwsze swe kroki skierowała wraz z córką do najbliższego kościoła, by przyjąć Komunię Świętą. Ufamy, że Pan sam wybiera i ostatecznie wybierze czas wyniesienia jej na ołtarze. Trudno jednak uznać za przypadek to, że zamknięcie jej procesu beatyfikacyjnego na poziomie diecezji dokonuje się wtedy, gdy we Francji przegłosowano właśnie włączenie do konstytucji prawa do aborcji i gdy w Polsce czyni się aborcję jednym z najgorętszych tematów politycznych gier. Radykalne świadectwo Stanisławy Leszczyńskiej nie jest przeciwko komukolwiek. Jej życie i postępowanie nie było nigdy, jak widzieliśmy wyżej, osądem czy potępieniem kogokolwiek. Jej świadectwo jest za, za każdym życiem, za jego wartością, sensem, również wtedy, gdy nie ma się szans przetrwać. Za życiem i za jego godnością, także za jego prawem do godnej śmierci, również dla niemowlęcia u boku matki, która nie może go ocalić, ale może je przyjąć i ukochać. Piszę tyle o wojennym i obozowym okresie życia Stanisławy Leszczyńskiej, ale nie sposób nad nim tak po prostu przejść do początku dziennego. Oczywiście, że jej świętość nie zamyka się jedynie do tego okresu, a w zakończonym procesie zbieraliśmy także świadectwa dokumentujące jej życie przez następne blisko trzydzieści lat. Co w nich uderza? Otóż drugą, tak naprawdę pewnie pierwszą pasją w życiu sługi Bożej obok położnictwa stanowiła niewątpliwie jej własna rodzina, ta najbliższa, córka i synowie, mąż zginął w czasie wojny, i ta szersza, synowie, zięć, wnuki i bardzo szeroka. Wszystkich chętnie zbierała, kochała i ich mieć przy sobie. Gościła przy stole na rozmowę, muzykowanie, świętowanie, odpoczynek razem. We wspólnocie wielopokoleniowej. To również niesłychanie ważna i aktualna sprawa w dniu dzisiejszym. Kto wie, czy najważniejsze dzisiaj spory antropologiczne nie dotykają właśnie rodziny, jej kształtu, modelu, hierarchii wartości, które są w niej przekazywane Skupieniu na osobie i na relacjach, a nie na chwilowym poziomie konsumpcji. Ona sama oceniała, ceniła sobie bardzo przekaz rodziny. Od swoich rodziców przyjęła duchowość świętego Franciszka. Jak oni stała się tercjanką franciszkańską i została pochowana w habicie franciszkańskim. Jej życie, tak jak życie świętego Franciszka, stało się piątą Ewangelią, nie tyle opowiadaną, co wcieloną i ukazaną. Dziękujemy już teraz Panu Bogu za Stanisławę Leszczyńską, patronkę pojednania, pokoju, patronkę życia rodzinnego, patronkę życia zgodnego z sumieniem, w każdym nawet niewyobrażalnym, niewyobrażalnie trudnych okolicznościach. Wielką położną i nauczycielką macierzyństwa, równie radykalną, co pokorną obrończynię każdego dziecka i każdej matki. Daj nam, Boże, doczekać jej beatyfikacji i kanonizacji. Daj nam dorosnąć do jej świadectwa. Amen. Wasz kardynał Grzegorz. Stwórzmy teraz wspólnie wyznanie naszej wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Bóg, który dla naszego zbawienia posłał swojego jednorodzonego Syna, prośmy więc Jego, aby okazał nam teraz w naszych modlitwach swój dar wysłuchania. Módlmy się za wspólnotę Kościoła, aby wszyscy jej członkowie byli wierni przyrzeczeniom Chrztu Świętego. Ciebie prosimy. Módlmy się za rządzących narodami, aby swoimi decyzjami przyczynili się do umocnienia pokoju w świecie. Ciebie prosimy. Módlmy się za szczerze szukających Boga, aby świadectwo ludzi wierzących doprowadziło ich do spotkania z Panem. Ciebie prosimy. Módlmy się za dzieci i młodzież przygotowujących się do przyjęcia sakramentów, aby z radością przeżywali przygodę wiary. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, za zmarłą Krystynę Krokos w dziesiątą rocznicę śmierci, abyś Ty, Panie, pozwolił oglądać siebie w Królestwie Chwały twarzą w twarz. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy w chwilach wątpliwości szukali światła i rozwiązań, i rozwiązań w nauce Jezusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący Boże, wysłuchaj naszych modlitw i pozwól nam zawsze pełnić Twoją wolę przez Chrystusa, Pana naszego. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem, w minioną niedzielę taca jest tacą zbieraną na zakup ławek przed Kościół. Za wszelkie ofiary składam serdeczny Bóg zapłać.
Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże. Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Jeżeli chodzimy w światłości, wtedy mamy łączność między sobą. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię.
Módlcie się.